Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT WOT. Ostatni odcinek Helpdesku z okazji wydania nowych czołgów typu Berlin. Na sam koniec bierzemy na tapetę I S A drugiego. Moim zdaniem ten czołg w ogóle nie był potrzebny w tym zestawie, już lepiej, żeby dali to I S U. Chociaż z tego, co słyszałem na serwerze ruskim, ten Tedek sieje postrach, więc może i dobrze, że u nas się nie pojawił, bo byłoby trochę O P. Ale szkoda też z drugiej strony, bo chyba bym bardziej chętnie go kupił niż tego I S A. Zwłaszcza, że, że zestaw z I S em drugim kosztuje bagatela sto sześćdziesiąt złotych ponad. Dostajemy czołg plus pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt golda. Wow, wow, tyle wygrać. No ale cóż, zobaczmy, jak ten czołg się prezentuje, jak wygląda jazda nim w praktyce i czym się różni od, od swojego chińskiego brata. Zapraszam na HelpDesk. Przed Wami I S drugi Berlin. Radziecki, a nie chiński czołg ciężki. O tym będzie poza chwilę, w, w następnej, powiedzmy, części tego filmu. Eee, kosztuje mnogość, jest najdroższą paczką, jeśli chodzi o te czołgi, które nam dali właśnie z okazji zakończenia drugiej wojny światowej. I muszę wam powiedzieć już na wstępie, że niczym się nie wyróżnia. Jak dla mnie ten czołg jest w ogóle bez sensu, ale to o tym za chwilę. Zobaczmy, jak ta maszynka wygląda. Jak zwykle, jak wszystkie trzy maszynki z wersji Berlin, jest bardzo ładnie pomalowana, ma bardzo ładne emblematy. To jest plus tego czołgu. Ten krzyżyk na, na wieży plus ten naokoło, jeszcze te paseczki naprawdę fajnie wyglądają. I ten misio przy numerku też świetnie. Jakieś brzozy <laughs> dęb, albo inne dęby, które wystają niesymetrycznie, co mnie strasznie irytowało. Ja jestem ped-, straszny pedant i jak widzę takie wystające drzewka, no źle. To mi się nie podoba, to powinno być trochę bardziej do tyłu, <laughs> ale to takie moje zrzędzenie. E, liny mocujące oczywiście bardzo ładnie. Fajnie to wygląda, bo są, że widać, że są odstające, że to nie jest jakaś teksturka, tylko mamy tu przestrzeń między tymi linami a kadłubem. Dodatkowo zamontowany karabinek na dachu, to jest właśnie różnica między tym, co mamy na chińskim, na chińskim czołgu, a na tym radzieckim. Zamontowany C K M I, który na pewno siecze, e, wrogów, a dokładnie ich piechotę. Działko ładnie wyglądające, oczywiście wszystko w H D, gwint, z gwintem, o, widzimy tutaj ładny gwint, e, więc jeśli chodzi o wizualną, e, stronę I S A drugiego, nie mam mu nic do e, zarzucenia. Projekt wykonany perfekcyjnie, jak zresztą o, e, pozostałe dwa w wersji Berlin. Ale niestety jeśli chodzi o, o samo działanie, samo, same statystyki tego czołgu, to już mam parę słów do powiedzenia wargame, wargamingowcom, ym, więc może mam nadzieję, że ten filmik do nich dotrze, a jak nie, to przynajmniej wy posłuchajcie, co ja myślę o tym czołgu. Zapraszam.
Moi drodzy, pora na moją tyradę, moją tyradę oblewania łajnem wargamingowców za to, co wsadzili do tej paczki kosztującej sto sześćdziesiąt złotych. I S drugi w wersji Berlin, moim zdaniem to jedna wielka pomyłka. Nic nie stoi za tym czołgiem, żeby w porównaniu z tym, co mamy w drzewku chińskim, tego I S drugiego. No ale po kolei, właśnie, na pierwsze, na, na pierwszy strzał lecimy. Dlaczego ten czołg jest w drzewku radzieckim? Jakbym chciał sobie szkolić załogę w drzewku radzieckim, to bym sobie kupił I S szóstego, nawet bym sobie kupił Churchilla trzeciego i tak to by jeszcze lepiej, czy tam szóstego, już nie pamiętam jaki tam ma numer ten Churchill, i tak to bym na, teście, na tym bym lepiej wyszedł, niż kupując ten badziew w wersji Berlin. Po drugie, właśnie liczyłem na to, że, że ten czołg będzie przynajmniej w wersji chińskiej, jak normalny I S drugi, że będę mógł sobie przynajmniej załogę poszkolić, już nie mówiąc o zarabianiu, bo oczywiście czołg I S drugi w wersji Berlin zarabia, bo jest czołgiem premium, więcej, ale nie o to chodzi. Chciałem sobie poszkolić załogę, chciałem mieć kolejny czołg w wersji chińskiej, dostałem kolejnego, kolejny radziecki badziew, który mi się w ogóle nie przyda. Porównajmy go teraz na, na spokojnie, z, <laughs> na spokojnie, to, to nic nie może być na spokojnie oczywiście, ale postarajmy się trzymać fason. Porównajmy go z I S drugim w wersji chińskiej. Tier taki sam, H P takie samo, sygnał radia, oczywiście od razu lecimy już na łeb, na szyję. Radio, które ma zamontowane I S drugi w wersji Berlin dziesięć R K M siódmotierowe, ma zasięg czterysta czterdzieści metrów. I S drugi w wersji chińskiej ma, trzy radia do, ma do wyboru trzy radia, czwartotierowe dziewięć R K, ósmotierowe dziewięć R M i dziewiątotierowe A dwieście dwadzieścia. Tylko szósto, czwartotierowe dziewięć R jest gorsze od tego radia, które ma zamontowane w oryginale I S drugi wersji Berlin. Każde kolejne, czyli to ósmotierowe i dziewiątotierowe, ma dużo większy zasięg, naprawdę dużo większy zasięg. Siódemka ma pięćset dwadzieścia pięć metrów, do czterystu czterdziestu to jest jak niebo a ziemia moim zdaniem, jeśli chodzi o mapy. Więc radio totalna padaka. Speed limit, tutaj nasz I S Berlin, nasz bohater jest wolniejszy o trzy kilometry topowe niż nasz chiński odpowiednik. Do tyłu taka sama prędkość, waga, ładowność, załoga taka sama. Kadłub, tutaj proszę bardzo, I S drugi Berlin jest z przodu grubszy o dziesięć milimetrów, co na, na tych tierach tak naprawdę nie robi żadnej różnicy. Tutaj jest jeden plusik, konie mechaniczne, I S drugi Berlin sześćset, I S drugi chiński pięćset osiemdziesiąt, co się przekłada oczywiście na stosunek koni mechanicznych do wagi. I S drugi Berlin ma dwanaście dziewięćdziesiąt siedem, I S drugi chiński dwanaście pięćdziesiąt osiem, więc totalna różnica, proszę Państwa, to już, to już jest plus, za który trzeba ten czołg kupić. Pozostałe parametry są takie same, albo nawet gorsze. Tu jeszcze mamy szansę podpalenia większą na naszym berlińskim przyjacielu niż na chińskim przyjacielu. Działo identyczne, nic się więcej nie zmienia. No, przepraszam, mamy o jeden stopień mniejszą elewację, de-, depresję działa w I S drugim Berlin.
I to nam daje no, je-, jeden stopień więcej, to czasami robi różnicę, ale to i tak nie przemawia za tym, że ten czołg moim zdaniem to jedna wielka pomyłka i jestem strasznie, czuję się po prostu oszukany, bo ja kupiłem tą paczkę z, trzymi, z tymi trzema czołgami. Jakbym wiedział, w jakim stanie jest ten I S drugi, co mi da ten I S drugi, a dokładnie co mi nie da, to bym tylko kupił sobie Rudego i Cromwella, a ten badziew bym zostawił, ale no cóż, moim zdaniem, mam nadzieję, że to Wargaming przeczyta, obejrzy ten filmik, a jak nie, przynajmniej was przestrzegam, nie kupujcie go, nie opłaca się, paczka, która kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, już sobie lepiej kupić za tę cenę, yy, na przykład Rudego i Kromkę, macie pięć dych w kieszeni, więc, więc, yy, to jest moje zdanie, taką, rzek-, taką życzę ja. Jeśli, jeśli ktoś ma jakieś inne, inne spostrzeżenie na ten czołg, zapraszam do dyskusji, chętnie się dowiem, czy według was, e, ten I S drugi Berlin jest wart uwagi. Moim zdaniem absolutnie nie i na tym kończę mój filmik. Amen. Koniec. Dziękuję, zapraszam was na kolejne odcinki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!